Witam wszystkich, u wujka Mietka. Słuchajcie, moje franki, jak wiecie, zamieszkały w tubach i teraz jest puszka falloutowa pusta. Coś trzeba z tym zrobić. Więc pomyślałem sobie, co gdyby kupić jakieś inne monety. Właściwie to nie miałem <laughs> wyjścia, bo mój francuski łącznik, wykupiłem wszystkie pięciofrankówki od niego. I dostałem propozycję 20 i 10 frankówek z lat 29-39, czyli srebro próby 680. Dwa słowa Wam powiem na temat samej monety, zanim otworzę paczkę od francuskiego łącznika. Więc tak, na monecie mamy Mariannę. Marianne. Powiem szczerze, nie mówię po francusku, więc jak ktoś wie, jak to się wymawia, to niech powie, z przyjemnością się dowiem. Czyli symbol Francji, ucieleśnienie Francji. Jest to postać, którą widzimy we wszelkich budynkach użyteczności publicznej Francji. To jest symbol Francji w zasadzie. To jest kobieta we frygijskiej czapce czerwonej, której oczywiście na monecie nie widać, że jest czerwona, walcząca o prawa, o równość, wolność i braterstwo. Też jest ucieleśnieniem tego symbolu. Skąd się wzięła Marianna? Marianna się wzięła podczas rewolucji francuskiej. Większość kobiet, które walczyły o prawa <laughs> swoje i nie tylko swoje, nazywały się albo Marie, albo Anna. Taka przynajmniej jest anegdota. I tak się właśnie stąd wzięła Marianna. No dobrze. Marianna występuje generalnie na monetach w przestrzeni lat. Tutaj mamy monetkę 2 franki z 36. Jest nasza Marianna we frygijskiej czapce z nausznikami. Tu oczywiście w czasie wojny, który to jest rok? 46, no właściwie po wojnie, ale w czasie wojny mosiądz został zastąpiony, czy mosiądz został zastąpiony aluminium, jako że no, mosiądz był potrzebny na cele wojskowe, na produkcję łusek. Właściwie w czasie wojny, no tak, dlatego nie mam tego. Marianna została odłożona w bok i pojawił się symbol Vichy rządu na monetach. 43 rok, proszę bardzo. Nawet i moja ulubiona siewczyni, jak się dobrze przyjrzycie jej główce, to zobaczycie, że ma frygijską czapę a la Smurf na głowie. No i późniejsze monety, takie bardziej współczesne, to wszystko jest nasza Marianna. Także Marianna jest postacią, która jest nierozłącznie związaną z Francją. Usuwam te monety i zobaczmy, co mi francuski łącznik przysłał.
Zawsze dostaję cenniki Auchan, także można sobie porównać ceny. To jest kopertucha. No, duże to jest. Jest większe, niż się spodziewałem. Co powinienem mieć tutaj? Powinienem mieć 100 monet dwudziestofrankowych. Monety powinny ważyć 20 gram sztuka. No i powinny mieć 13,6 grama srebra, jeśli dobrze liczę, przy próbie 680. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. 40 razy 20 franków Turin. Turin dlatego, że projektantem monety jest Pierre Turin, medalier francuski, bardzo znana postać, jeżeli chodzi o erę Art Deco. Wiecie co, tu wam jestem, muszę wam takiego wyznania dokonać. No właśnie, te bulionowe monety są takie bezduszne, a te monety, mimo że ludzie mnie tam krytykują za to, że mówię o nich srebro śmieciowe, niech wam będzie obiegowe. Gdyby ta moneta mogła nam coś powiedzieć, to by nam <laughs> powiedziała, odkąd została wybita w 33, przeżyła wojnę i tak dalej. Natomiast co moneta bulionowa miałaby do powiedzenia? No w zasadzie nic. Wybito je, wsadzono do tuby i tyle, na tym się skończyło. Natomiast te monety swoje widziały w cudzysłowie. Dlatego ja chyba trochę bardziej jednak lubię srebro obiegowe. Niech wam będzie. Będę mówił obiegowe, skoro z taką krytyką to się spotyka. Dobra. Zobaczmy sobie, w jakich stanach są te monetki, jak one wyglądają. Wyglądają nawet ładniej, niż się spodziewałem, bo tak na Allegrach, na OLX-ach one tak wyglądają dość szaro i mętnie, tak wręcz aluminiowo. A tutaj nie, całkiem, całkiem ta moneta się na pierwszy rzut oka mieni tym srebrem.
Dla odmiany do moich ulubionych franków widzę, że jest ząbkowany rancik. One są w dość dobrym stanie, mi się wydaje, te monety. No widać, że są zmęczone obiegiem i czasem, ale jeżeli chodzi o detal i zachowanie ich, wybaczcie, coś ostrości nie mogę złapać. To jest całkiem dobrze. Także 20 sztuk. Dobrze, i to jest nasze 100 sztuk dwudziestofrankówek. Niektóre z nich są zdecydowanie do czyszczenia. Także Argentum 2 będzie na pewno w użyciu. Te zielone brzydkie są. Dobra, tym się zajmę i je wyczyszczę. Może nakręcę filmik o czyszczeniu. Ktoś tam się mnie pytał, jak się czyści monety. Ja tam wielkim ekspertem nie jestem. Biorę, odkręcam Argentum 2, patrzę, co jest napisane, wrzucam monety, wyciągam po krótkim czasie i wychodzą czyściutkie. Byleby sobie w oczy nie nachlapać, bo to jest kwas solny i alkohole. Dobra. To są franeczki. Ale mamy jeszcze paczuchę od innego francuskiego łącznika. Ja o tym sklepie Wam więcej opowiem, ale muszę złożyć zamówienie spore najpierw tam. Sklepik wykryty przez kolegę Dartmax z Discorda. Zrobiłem próbne pierwsze zakupy. Zobaczymy, jak to wygląda. Dziwnie dość zabezpieczone, ale trzyma się. Dobra, to jest artykuł właściwy. Coś mi tu chyba nie gra. A nie, może jednak gra.
Ale jajca. Dobra, to są monety. Nie wiedziałem, że są takie małe monety na tym świecie. Jednogramówki kanadyjskie, złote. Taki, proszę bardzo, zestawik. To wygląda jak pastylki do żucia. Jakieś tabletki na ból głowy. To jest paznokieć małego palca do porównania. Słodkie maleństwa. Także tu mamy 25 gram złota. W takiej kieszonce można sobie wsadzić. Coś mi telefon słabo łapie. Ostrość, dobra. 25 gramów złota. I moje pierwsze arki Noego. Moje pierwsze arki Noego. Srebrne. 20 sztuk w tubie, jeśli się nie mylę. Także tu mamy 100 sztuk. 100 sztuk, z czego wynika, że cel 100 kg osiągnięty. A jeszcze coś kupiłem i zapomniałem zupełnie o tym. Kupiłem srebro, niech mnie ręka boska broni, żebym powiedział śmieciowe, obiegowe. I to są kolekcjonerskie monety, chyba stufrankowe, jeśli się nie mylę. Zaraz zobaczymy. O, ale ładne. Tak, stufrankówki. I one powinny być różne. Tu jest znowu na dzień dobry nasza Marianna. Tutaj mamy co? Równość, braterstwo. Wolność, równość, braterstwo z drzewkiem. Generał Lafayette. Znowu hasło Republiki. Jest szansa, że każda jest, no nie jest inna. Lafayette.
Emil Zola, proszę bardzo. A ja szybko przelecę, bo miałem nadzieję, że trafi mi się Maria Skłodowska-Curie. I nawet się trafiła, popatrzcie. Francuska monetka stufrankowa z Marią Skłodowską. Ta wygląda na stan menniczy z lusterkiem menniczym. Piękna monetka się trafiła, srebrna. Marianna znowu, drzewko, Lafayette, Lafayette. Proszę bardzo, Statua Wolności. I to też jest wszystko ze sklepu poleconego przez kolegę Darthmax'a na Discordzie. Te monety, dodam Wam jeszcze, że są dość blisko spotu. Teraz nie powiem z głowy. Na następnym filmie zamówię sobie u nich większe chyba zakupy, bo mam zamiar zamknąć pewne pozycje na giełdzie. A nie lubię, jak mi inflacja zżera pieniądze, także jest szansa, że oczywiście nie dotrzymam słowa swojego własnego odnośnie wielkości stosu, po prostu wsadzę więcej kasy w stos. Tak, także tu mamy 30, zdaje się, monet okolicznościowych, bardzo ładnych, taka fajna różnorodność jest tego. No, o sklepie Wam więcej powiem, jak już złożę zamówienie i przyjdzie. I zobaczymy, co Wy na to. Ceny mają naprawdę dobre. Dobra, to tyle u wujka Mietka. Także teraz niestety, ale trzeba to zapełnić. Dopiero początek drogi. Także trzymajcie się. Do następnego filmiku.